To jest przejebana historia, chciałbym wam powiedzieć. Właśnie jesteśmy w jakimś japońskim sklepie z telewizorami i leci historyjka o polskim psie Baltiku, który przypłynął 130 km wzdłuż Wisły i właśnie płynie po niego kapitan statku.
130 km.
Jest wszystko zainscenizowane. Nie wiem, czy w Polsce coś takiego mają. Chyba zebrali wszystkich białasów z całej Japonii, żeby nagrać ten film. To jest przejebane. <laughs> I kurde, i naprawdę mają psa. Coś tu nagrywał? No nie rozumiem. Jak oni to zrobili, kurde?
No to pewnie autentyczne zdjęcia są. Bo to tak średnio.
No ale jak autentyczne zdjęcia z kry z psem?
No te to wiadomo, że nie, ale tamte? O, tam wróciło.
I to prawdziwy teraz się wypowiada.
No tak.
Niesamowite, powiem wam. Niesamowite. <laughs> Arigato. <laughs> No nie, nie mówcie, że oni jakiegoś psa umieścili na tym, żeby... O, to chyba są autentyczne zdjęcia. Komórą nagrywane pewnie, co? O Jezu, jaki zmarznięta ta psina. Najśmieszniejsze jest to, że w Polsce nie widziałem tych akcji w ogóle.
Ja pierdzielę.
Słuchajcie, no to jest historia po prostu. Wyszliśmy kupić aparat fotograficzny. I szukamy właśnie takiej babki, z którą negocjowaliśmy cenę i ten. No i to jest zainscenizowane po prostu gaijiny tutaj, białasy gdzieś pod Nagano chyba, kurde, na krze dokręciły całą historyjkę. Niesamowite. Krzysiu zaczął się drzeć, że flaga Polski, flaga Polski, program o Polsce.
Mapa.
Mapa. To na dowód, że wszędzie indziej są wiadomości, olimpiada. No tylko na tych dwóch telewizorach jest reportaż. O, i teraz się wypowiada jakiś przejebane, jakaś teraz super wnikliwa analiza na temat tego, czy ten piesek w ogóle...
I te chmurki są niezłe. Będzie można potem przetłumaczyć, co
Co on sobie myśli tam. Ale jaja.
pies sobie myśli. Zobacz, że to piesek jest.
Tak, to jest piesek, który sobie coś tam myśli. Oj, bidula. I musieli nawet znaleźć w Japonii, kurwa, psa podobnego. Pewnie castingi były. Baltika. No dobra, to jeszcze...